Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, Brygida Grysiak, Miejsce dla każdego. Opowieść o świętości Jana Pawła drugiego. Podstawą tej książki są zanotowane przez dziennikarkę wspomnienia arcybiskupa Mokrzyckiego, sekretarza Jana Pawła w ciągu ostatnich dziesięciu lat jego pontyfikatu. Wspomnienia te uzupełnione zostały relacjami kilku innych osób z otoczenia papieża, a także wzbogacone fragmentami tekstów i wypowiedzi Jana Pawła drugiego. W zamyśle Brygidy Grysiak książka ta ma przybliżyć czytelnikowi sposób przeżywania przez polskiego papieża Adwentu i Wielkiego Postu, a także wieńczo-, wieńczących je świąt. Jest to zarazem chwilami dość sugestywny obraz codziennego życia domu papieskiego i samego papieża, świadectwo jego skupienia na modlitwie i naśladowaniu Chrystusa. Dużo miejsca autorka poświęca kultywowaniu polskich tradycji, niekoniecznie znanych przed nastaniem polskiego pontyfikatu w Rzymie. Niektóre z nich wyprowadzone poza obręb papieskich apartamentów, jak na przykład choinka i szopka na placu przed Bazyliką Świętego Piotra, przyja- przyjęły się w Wiecznym Mieście na trwałe. Książka jest jednak nierówna. Kompozycja części zatytułowanej Boże Narodzenie została bardzo słabo przemyślana. Dobór podobnie brzmiących cytatów, niepotrzebne liczne powtórzenia sprawiają, że tekst bywa nużący, a przesłanie religijne gubi się. Znacznie bardziej skondensowana i zarazem pełna dramaturgii jest część zatytułowana Wielkanoc. Poruszający zwłaszcza jest szkicowany przez autorkę obraz ostatniego w życiu Jana Pawła Wielkiego Postu i Wielkiego Tygodnia. Autorka przybliża tutaj kilka przynajmniej szerzej nieznanych dotąd, a wiele mówiących faktów. Z tego choćby względu, pomimo słabości warsztatowych, rzecz godna uwagi. Książka zawiera liczne kolorowe zdjęcia.
Sławomir Mrożek, listy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Tom korespondencji Sławomira Mrożka adresowanej do poznanego w drodze na międzynarodowe seminarium Henry'ego Kissingera latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, cenionego szwajcarskiego literaturoznawcy, aktywnego promotora polskiego pisarza na Zachodzie, prowadzonej aż do śmierci Gunnara Brandela.
Niezależnie od podejmowanych tematów, a są wśród nich uwagi na temat lektur, także tych nadsyłanych ze Szwecji i własnej twórczości, refleksje natury filozoficznej, zjadliwe oceny tego, co dzieje się w mrożkowej ojczyzny i rozterki emigranta, wpływ P R L-owskiej rzeczywistości na samoocenę nadawcy oraz nad podziw dużo zwierzeń czysto prywatnych, niemal intymnych, miłośników mrożkowej frazy zdaniowej i jego poczucia humoru zachwyci forma literacka listów, a ci, którzy mieli problem ze zrozumieniem zakodowanych w znacznym stopniu dzienników, znajdą tu wiele wyjaśnień, także powodu samego ograniczenia informacji w zapiskach dziennika. Przyjaźń zobowiązywała Mrożka do pewnej wylewności, a nieznajomość polskich realiów przez szwedzkiego adresata do dokładniejszych wyjaśnień. Wciągająca lektura dla zainteresowanych osobą pisarza i prawdziwą sztuką epistolograficzną.
Bill O'Reilly, Martin Dugard, Zabić Kennedy'ego. Książka ta, opublikowana w listopadzie ubiegłego roku, stała się na rynku amerykańskim absolutnym hitem. W ciągu roku jej sprzedaż przekroczyła milion egzemplarzy. Autorzy w sposób atrakcyjny, często zbeletryzowany, rekonstruują wydarzenia z lat poprzedzających prezydenturę Kennedy'ego i z okresu jej trwania. Sporo miejsca poświęcają na przykład rozgrywce Kennedy'ego z Chruszczowem, gdy ten jesienią tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku postanowił rozmieścić na Kubie rakiety z ładunkami jądrowymi. Choć Kennedy wcześniej wykazał się nieraz chwiejnością, tym razem zachował zimną krew i stanowczość. Rosjanie byli zmuszeni zdemontować wyrzutnie, a świat odetchnął z ulgą, bo w ten sposób zażegnana została jakże bliska wówczas groźba nuklearnej apokalipsy. Obdarzony nieprzeciętnym urokiem osobistym i talentami oratorskimi Kennedy był tym, kto bodaj najpełniej uosabiał amerykański, pełen idealizmu mit wolności oraz równych praw dla wszystkich. Autorzy zaglądają za kulisy tego mitu i pokazują te siły i konkretne osoby, którym w Stanach zagrażała polityka Kennedy'ego. Chodzi tu na przykład o przeciwników wspieranego przez prezydenta ruchu społecznego walczącego o równouprawnienie czarnych. Kennedy, pomimo pewnych powiązań administracji amerykańskiej, a pośrednio i własnych, z bossami mafijnymi, popierał też antymafijne śledztwa zainicjowane przez jego brata Roberta, sprawującego wówczas urząd prokuratora generalnego.
Być może właśnie to oponenci z tych środowisk maczali palce w zabójstwie Kennedy'ego. Autorzy bardzo ostrożnie sugerują jednak taką możliwość i nie rozwijają teorii spiskowych. Bardzo ciekawy jest równolegle do głównej narracji poprowadzony wątek biografii przyszłego zabójcy prezydenta Lee Harvey Oswalda. Kolejno strzelca wyborowego Marines, uciekiniera do Związku Sowieckiego, żonatego tam z Rosjanką Mariną, wreszcie repatrianta z Sowietów do U S A, zafascynowanego jednocześnie Kennedym i komunistyczną Kubą. Osobnika o niestabilnej psychice, marzącego o władzy i zdobyciu społecznego prestiżu. Za czasów prezydentury nie przedostawały się do szerszej opinii publicznej informacje ani o bolesnej chorobie kręgosłupa, ani tym bardziej o nieposkromionym wręcz apetycie seksualnym Kennedy'ego, o licznych jego zdobyczach i romansach, w tym także o tym najsłynniejszym z Marilyn Monroe, która już, który już po śmierci obojga kochanków obrósł w niezliczone publikacje i czarną legendę. Autorzy sporo uwagi poświęcają i temu aspektowi biografii Kennedy'ego. Co najważniejsze zaś, starają się zrozumieć, w jaki sposób Kennedy łączył tego rodzaju przygody z rolą męża zakochanego w żonie Jacqueline i przykładnego ojca. Sporo także w tej książce autorzy poświęcają miejsca roli, jaką u boku prezydenta Stanów Zjednoczonych odkrywała, odgrywała jego piękna żona Jacqueline Kennedy. Książka na pewno i w Polsce zyska spore grono czytelników. Wyposażona została w szkice sytuacyjne, zdjęcia czarno-białe, zawiera także wykaz źródeł i bardzo rozbudowany skoropic.
Carl Magnus Polm, ABBA, historia supergrupy. Kolejna na naszym rynku publikacja poświęcona legendarnemu szwedzkiemu zespołowi, który zdobył ogromną międzynarodową popularność w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Na dziewiętnastym przeglądzie w tym roku prezentowaliśmy albumowo-reporterską książkę Macieja Orańskiego, opisującą kulisy dwudniowej wizyty zespołu w Polsce w siedemdziesiątym szóstym roku pod tytułem ABBA w Polsce. Obecna książka, pochodząca z dwa tysiące ósmego roku, jest bardzo szczegółową, kompletną biografią grupy, napisaną przez konsultanta wytwórni fonograficznej Polar Music, wydającej muzykę Abby. Szwedzki autor przeprowadził wywiady z wszystkimi członkami zespołu, nakreślił jego historię, opisał fenomen jego popularności, stworzył bardzo ciekawe i wnikliwe portrety poszczególnych członków grupy i jej menedżera. Prześledził ich artystyczną karierę i życie prywatne.
Wzajemne relacje, osobiste problemy, które przyczyniły się do rozpadu zespołu. Książka ukazuje też, jak potoczyły się losy każdego z nich po rozwiązaniu grupy do roku dwa tysiące ósmego. Polski czytelnik może się poczuć nieco zawiedziony, ponieważ nie ma w niej żadnej wzmianki o koncercie w Warszawie z października siedemdziesiątego szóstego. Jest tylko fotografia z konferencji prasowej w Studiu dwa z dość znaczącą informacją, że zespół był bardzo popularny w krajach Europy Wschodniej, jednak trudności z eksportowaniem tam własnej twórczości prowadziły do biznesowych przedsięwzięć, które nie zawsze dobrze się kończyły. Publikacja jest napisana ciekawie, z żywym językiem, zawiera fotografię, dyskografię, bibliografię oraz przydatny indeks. Sprawi dużą frajdę fanom zespołu i muzyki rozrywkowej. Polecam.